Za chwilę usłyszysz afirmacje, które pomogą Tobie skupić się na osiągnięciu sukcesu i bogactwa. Towarzyszyć im będzie dźwięk OM. Ten dźwięk oddziałuje na człowieka na poziomie fizycznym i mentalnym. Rezonuje i prowadzi do głębokiego relaksu. Możesz więc teraz zaczerpnąć głęboko oddech i poddać się przyjemnym wibracjom, które jemu towarzyszą.
Mam wolną wolę, więc wybieram naturalnie dobrobyt i bogactwo.
Weź głęboki wdech. Bardzo dobrze. Nic nie musisz robić, słuchając mojego głosu.
Myślenie lub wyobrażanie sobie tego, co bogate i piękne, relaksuje mnie.
Po prostu zrelaksuj się.
Dostatek pojawia się w moim życiu w różnorakiej formie.
Teraz poczuj rosnący spokój i przyjemne odczucie komfortu.
Pieniądze są obecne w moim życiu w coraz większej liczbie. Pieniądze są w moim życiu, by się nimi cieszyć.
Rozluźnienie, relaksacja,
5, 4, 3, 2 lub 1.
głębokie odprężenie. Teraz
Każdy milion na koncie mnie cieszy.
twój spokój tylko wzrasta, a czas powoli zwalnia.
Każdego dnia staję się coraz bogatszą osobą. Bogacę się będąc sobą i robiąc w życiu to, co kocham lub lubię.
Zauważ przyjemne odczucia w sobie teraz.
Pieniądze przychodzą do mnie w sposób łatwy i bez wysiłku.
Możesz poczuć się cudownie, bezpiecznie. Poczuj to naprawdę głęboko.
Bogactwo nieustannie pojawia się i jest w moim życiu. Teraz.
Wyobraź sobie,
Wypełnia mnie ono przyjemną, spokojną i rosnącą energią.
jak cudownie oddychasz
Naturalnie przyciągam do mnie to, czego głęboko pragnę.
głęboko i pozwól
Jestem magnesem na to, co dobre i piękne.
uczuciom przyjemnego rozluźnienia ogarnąć każdą cząstkę twojego ciała i umysłu.
Przyciągam do siebie to, co niepowtarzalne, piękne, wyjątkowe i luksusowe.
Twoje myśli płyną wolno.
Emanuję pozytywną energią.
Bardzo dobrze.
Przyciągam to, czego najbardziej pragnę teraz.
Możesz słyszeć mój głos, który podąża z tobą,
Mój własny wewnętrzny głos przynosi mi głęboki komfort.
gdziekolwiek teraz zmierzasz. Tylko przyjemne odczucia, obrazy pod zamkniętymi powiekami.
Mam satysfakcję z tego, kim jestem.
Odczuwam wdzięczność za wszystko, co mam i za wszystko, co mnie otacza.
Która część ciebie jest najbardziej zrelaksowana?
Wierzę, że każdy kolejny dzień przynosi mi nowe, nieskończone możliwości bogacenia.
Tak łatwo możesz się zrelaksować.
Jestem bogatą osobą.
Jak bardzo wiesz tylko ty.
Przyciągam do siebie coraz większe pieniądze. Kocham dobrobyt, pieniądze, ponieważ są one rzeczą dobrą.
Ciesz się tym uczuciem komfortu, uczuciem rosnącego komfortu.
Moim bogactwem mogę dzielić się z innymi.
Bardziej i bardziej.
Jestem zamożną osobą.
Czym głębiej się relaksujesz, tym przyjemniej się czujesz.
Mam możliwość pomagania ludziom, na których mi zależy.
A czym przyjemniej się czujesz, tym głębiej się relaksujesz.
Moje konto bankowe wypełnia się coraz większymi sumami.
Teraz
Moja wewnętrzna energia emanuje siłą, potęgą i zamożnością.
weź głęboki wdech. Bardzo dobrze.
Dostrzegam wokół siebie to, co prowadzi mnie do sukcesu.
Nic nie musisz robić, słuchając mojego głosu.
Korzystam aktywnie z bogactwa, które mnie otacza.
Po prostu zrelaksuj się.
Zasługuję na wszelkie formy dobrobytu i dostatku.
Teraz poczuj rosnący spokój i przyjemne odczucie komfortu.
Pieniądze, które już posiadam, przyciągają kolejne pieniądze. Jestem osobą otwartą na nowe formy oraz możliwości bogacenia.
Rozluźnienie, relaksacja, głębokie odprężenie.
Nowe drogi zdobywania bogactwa otwierają się dla mnie każdego dnia.
Teraz twój spokój tylko wzrasta, a czas powoli zwalnia.
Jestem szczęśliwą osobą, mając to wszystko, co już mam. Przyciągam do siebie wartościowych ludzi.
Zauważ przyjemne odczucia w sobie teraz.
Dobrobyt, bogactwo są naturalnym dla mnie stanem.
Możesz poczuć się cudownie, bezpiecznie. Poczuj to naprawdę głęboko.
Zarabiam coraz więcej pieniędzy każdego dnia.
Wyobraź sobie, jak
Bogactwo w różnej formie pojawia się w moim życiu codziennie.
cudownie oddychasz
Zasługuję na to, aby osiągnąć sukces.
głęboko
Wierzę, że mogę wiele i dążę teraz do swoich celów.
i pozwól uczuciom przyjemnego rozluźnienia
To, o czym marzę, jest już gdzieś i na mnie czeka.
Ogarnąć każdą cząstkę Twojego ciała i umysłu.
Pomagam aktywnie memu szczęściu każdego dnia.
Twoje myśli płyną wolno.
Pieniądze są dobre dla mnie, a ja jestem dla nich.
Bardzo dobrze.
Pieniądze mnie cieszą, więc szczodrze dzielę się nimi.
Możesz słyszeć mój głos, który podąża z tobą,
Mam prawo być osobą bogatą i szczęśliwą.
gdziekolwiek teraz zmierzasz.
Cokolwiek robię, fortuna mi sprzyja.
Tylko przyjemne odczucia, obrazy pod zamkniętymi powiekami.
Mam dar i moc pomnażania pieniędzy, które już posiadam. Zawsze mam to, czego potrzebuję.
Która część ciebie jest najbardziej zrelaksowana?
To, czego pragnę, przychodzi do mnie teraz. Pieniądze są ważną częścią mojego życia.
Tak łatwo możesz się zrelaksować.
Jestem osobą w pełni gotową na pieniądze, które do mnie przychodzą.
Jak bardzo wiesz tylko ty.
Mam mnóstwo czasu na wydawanie moich pieniędzy.
Ciesz się tym uczuciem komfortu,
Kreuję teraz moją bogatą rzeczywistość.
uczuciem rosnącego komfortu.
Jestem częścią nieskończonego wszechświata, pełnego nowych możliwości.
Bardziej i bardziej.
Cieszę się pieniędzmi płynącymi z różnych źródeł.
Im głębiej się relaksujesz, tym przyjemniej się czujesz.
Lubię je, a pieniądze lubią mnie.
A czym przyjemniej się czujesz, tym głębiej się relaksujesz.
Czym bogatszą osobą się staję, tym lepiej się z tym czuję.
Teraz weź głęboki wdech.
Mój dochód wzrasta każdego dnia.
Bardzo dobrze.
Otrzymuję pieniądze i jest mi z tym bardzo przyjemnie i dobrze.
Nic nie musisz robić, słuchając mojego głosu.
Mam pozytywny stosunek do bogactwa.
Po prostu zrelaksuj się.
Z radością witam kolejne pieniądze w moim życiu.
Teraz
Mój ulubiony stan umysłu to bogactwo.
poczuj rosnący spokój i przyjemne odczucie komfortu.
Pieniądze i ja to najlepsi przyjaciele.
Rozluźnienie,
Czym bardziej cieszę się swoim życiem, tym więcej pieniędzy przyciągam.
relaksacja, głębokie odprężenie.
Mam wewnętrzną moc przyciągania bogactwa.
Teraz twój spokój tylko wzrasta, a czas powoli zwalnia.
Sukces to moje drugie imię. Moje kieszenie są zawsze pełne pieniędzy.
Zauważ przyjemne odczucia w sobie teraz.
Mój dochód automatycznie wzrasta. Pieniądze mnie lubią i przyprowadzają do mnie swoich znajomych.
Możesz poczuć się cudownie, bezpiecznie.
Pieniądze to nie wszystko,
Poczuj to naprawdę głęboko.
więc pragnę także innych form bogactwa.
Pieniądze szczęście oferują, więc witam je zawsze z uśmiechem.
Wyobraź sobie, jak cudownie oddychasz głęboko i pozwól
Rozporządzam swoimi pieniędzmi w sposób rozsądny.
uczuciom przyjemnego rozluźnienia
Moje kreatywne i aktywne myśli, działania przyciągają z łatwością bogactwo.
ogarnąć każdą cząstkę Twojego ciała i umysłu.
Jestem osobą zdrową, bogatą i szczęśliwą.
Twoje myśli płyną wolno.
Pieniądze mają pozytywny wpływ w moim życiu.
Bardzo dobrze.
Jestem osobą pełną pozytywnej energii, a kreatywność jest moją drugą naturą.
Możesz słyszeć mój głos, który podąża z tobą, gdziekolwiek teraz zmierzasz.
Jestem dobrą osobą, która zasługuje na miłość, bogactwo i pieniądze.
Tylko przyjemne odczucia, obrazy pod zamkniętymi powiekami.
Kocham i szanuję siebie oraz innych ludzi.
Która część ciebie jest najbardziej zrelaksowana?
Odczuwam wdzięczność za wszystko, co posiadam, za zdrowie i dobre samopoczucie. Moje pozytywne myśli tworzą bogactwo, które otrzymuję.
Tak łatwo możesz się zrelaksować. Jak bardzo wiesz tylko ty.
Marzę o rzeczach wielkich. Moje marzenia nie mają granic.
Ciesz się tym uczuciem komfortu,
Z łatwością dostaję to, czego pragnę, ponieważ wierzę, że to już jest.
uczuciem rosnącego komfortu. Bardziej i bardziej.
Wybaczam sobie wszystko, ponieważ uczę się, jak być lepszą osobą.
Im głębiej się relaksujesz, tym przyjemniej się czujesz.
Moje marzenia mają wielką moc materializowania się.
A czym przyjemniej się czujesz, tym głębiej się relaksujesz.
Pieniądze mnie pragną.
Teraz.
Jestem miłością, spokojem, pięknem, uśmiechem, zdrowiem i bogactwem. Jestem dobrem. Z każdym dniem staję się coraz bardziej szczęśliwą i bogatą osobą. Jestem bogactwem inspiracji dla tych, którzy mnie znają. Jestem czystą, aktywną i nieskończoną energią. Jestem osobą zdeterminowaną w osiąganiu wyznaczonych celów.
Kiedy mam wyznaczony cel, nic nie jest w stanie mnie zatrzymać. Dzisiaj robię kolejne milowe kroki w spełnianiu moich marzeń. Zaczynam działać, kiedy chcę, aktywując się prostym odliczaniem. 5, 4, 3, 2, 1. Moje bogactwo rośnie z każdym dniem coraz bardziej. Teraz jest mój czas, aby odnieść sukces i być bogatym. Zawsze myślę optymistycznie i pozytywnie podejmując nowe wyzwania. Dokonuję dobrych dla mnie wyborów. Ufam swoim instynktom i przeczuciom, które prowadzą mnie do bogactwa. Otaczam się osobami, które mnie kochają, wspierają i szanują. Szanuję i doceniam siebie tak samo jak szanuję innych ludzi. Wybieram to, co dla mnie najlepsze. Dokonuję trafnych wyborów, ponieważ ufam swoim przeczuciom. Jestem osobą wolną i zdolną myśleć indywidualnie. Jestem jednostką silną i nigdy się nie poddaję. Potrafię z łatwością powiedzieć nie. Poznaję nowych przyjaciół, z którymi wspieram się w dążeniu do sukcesu. Teraz, po wysłuchaniu wszystkich afirmacji, możesz pozwolić sobie jeszcze przez krótką chwilę wsłuchiwać się w dźwięk łagodnego i wibrującego OM. Będąc jednocześnie w stanie przyjemnego odprężenia, asymilujesz w sposób szybki i łatwy zdobyte teraz informacje. Dziękuję Tobie i życzę osiągnięcia sukcesu. A ponieważ, jak powszechnie wiadomo, uczymy się nowych rzeczy poprzez powtórzenia, im częściej będziesz słuchać tego nagrania, tym silniejszym magnesem na bogactwo się stajesz. A czym bardziej bogactwo i sukces staną się częścią Twojego życia, tym częściej możesz relaksować się słuchając tego nagrania. Po raz kolejny.